Anime polecajka na weekend dostępna na streamingu. Dzisiaj bierzemy sobie pod lupę Amazon Prime i film pełnometrażowy. Zaczynamy. Kochasz rysować na tyle, że twoje dzieła są dostępne w szkolnej gazetce. Stajesz się tak inspiracją do kogoś, kto również w tej gazecie zaczyna rysować. Zaczynasz widzieć swoje niedociągnięcia w tym, co robisz. Los tak chciał, że poznajesz tą osobę. I jak dalej losy potoczą się dwóch osób? Czy będą się mobilizować, czy się zaprzyjaźnią? I ta historia pokazuje, jak bardzo pojawienie się w twoim życiu pewnej osoby może mieć wpływ na wszystko. Piękna historia od autora, którego możecie kojarzyć z bardziej krwawych i mrocznych tytułów, takich jak Fire Punch czy Chainsaw Man. A tutaj mamy piękną historię po prostu o życiu, o pasji, o przyjaźni, ale też o rywalizacji. Bardzo polecam Wam właśnie mangę, jak i też właśnie animację o tytule Look Back od tego samego autora. Dajcie mi znać, czy mieliście już w rękach inne mangi właśnie autora, jakim jest Fujimoto, a może oglądaliście anime, jakim jest Chainsaw Man, może wybieracie się do kina i miłego dnia Wam życzę. Cześć!